Witajcie! Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Mechanicznych nr 1 w Krakowie. Ja nazywam się Bartek, a to jest mój kolega Adrian. Razem uchodzimy do klasy o profilu technik pojazdów samochodowych.
Chcemy Was zaprosić na krótki film przedstawiający model naszego samochodu na wodę.
Zapraszam! Obserwowany w ostatnich latach dynamiczny wzrost liczby samochodów na ulicach większych miast spowodował znaczący spadek jakości powietrza w tych miejscowościach.
Ponadto ogromne problemy ostatnich czasów związane z tzw. smogiem skłoniły nas do zaprojektowania pojazdu wykorzystującego odnawialne źródła energii.
Postanowiliśmy skonstruować model samochodu elektrycznego, z tym że pozbawiony podstawowych wad, z jakimi borykają się takie samochody. Mamy tutaj na myśli problemy związane z magazynowaniem energii elektrycznej, a w związku z tym ograniczony zasięg pojazdu oraz brak miejsc do ładowania i długi czas ładowania baterii.
Nasza propozycja pojazdu oparta jest na technice wodorowej. Wykorzystujemy ogniwa paliwowe, które z wodoru i tlenu znajdującego się na pokładzie samochodu produkują energię elektryczną w trakcie jazdy. Zatem użytkowanie pojazdu staje się nieograniczone punktami ładowania oraz nie trzeba oczekiwać na ładowanie baterii.
Istnieje coraz więcej stacji, gdzie można zatankować wodór w kilka minut. Tlen mamy zawarty na przykład w powietrzu atmosferycznym. Mamy tutaj do czynienia z tak zwanym wodorowym akumulatorem energii elektrycznej.
W naszym rozwiązaniu poszliśmy o krok dalej. Zanim stacje z wodorem staną się standardem, proponujemy uzyskanie wodoru i tlenu w procesie elektrolizy wody. Oczywiście do tego potrzebna jest energia elektryczna, ale tą uzyskamy z paneli słonecznych. I tak na przykład samochód zaparkowany lub użytkowany w słoneczny dzień może wygenerować wodór i tlen, który w późniejszym czasie może zostać przetworzony na energię elektryczną. W naszym rozwiązaniu można oczywiście zastosować dodatkowo baterie, które wydłużą zasięg pojazdu.
Do układu ogniw doprowadzamy wodę destylowaną w celu przeprowadzenia procesu elektrolizy. Do tego celu potrzebna jest energia elektryczna, którą docelowo pozyskamy z ogniw słonecznych, jednak ze względu na to, iż projekt jest w trakcie budowy, posilimy się baterią.
W tym momencie obserwujemy proces elektrolizy i przepływ wodoru do odpowiednich zbiorników.
Pod koniec procesu elektrolizy obserwujemy powstałą objętość wodoru i tlenu.
Zgromadzony w zbiornikach tlen i wodór wykorzystywany jest w ogniwach paliwowych do wytworzenia energii elektrycznej, którą zasilimy silnik elektryczny naszego pojazdu. Podsumowując model naszego samochodu, pozwala on na uzyskanie energii elektrycznej z wielu niezależnych źródeł, np. z baterii ładowanych w punktach ładowania lub z gniazdka domowego, z zatankowanego wodoru na stacjach lub zyskanie tego wodoru z wody przy użyciu energii słonecznej. Główną ideą naszego pomysłu jest przyspieszenie rozwoju samochodów elektrycznych wraz z uniezależnieniem się od stacji ładowania baterii oraz zmniejszenia czasu poświęconego na ładowanie. Mamy nadzieję, że podobne rozwiązania wejdą w niedługim czasie w życie, ponieważ to pozwoli w pewnym stopniu na poprawę jakości życia ludzi zamieszkujących duże miasta.